O chujów sto! Ten Rusek nie żartował z tymi odżywkami, z tymi sterydami.
Boże, do kurwy nędzy.
Nie wiem. No chuj.
No ja też nie wiem.
No będziesz miał dżunglę, będziesz miał gdzie spać.
Dobra, sąsiad, mam cię w okrężnicy. Jak mówisz, że mam iść spać, to idę spać. Nara. Patrzyłaś dwóch ojców. Łoż! Jezusie Chrystusie, przecież to jest genialne. Odpala mój piracki sprzęt, moje PlayStation i zaczynamy jazdę. Ja pokażę temu żółtemu frajerowi, jak się kosi trawę. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Postanowiłem nagrać tego patostreama, ponieważ moje pomysły są zawsze zajebiste. A wszystko, co robię bez tego żółtego szczocha, jest zajebiste. Dlatego mam tutaj... Co to za kurwa samouczki? Wydupiaj z tym. Dlatego mam tutaj... Czemu mi z tego wylazło? Właź w to. Mam tutaj symulator koszenia trawy i mam nadzieję, że wykorzystam go później w prawdziwym życiu. Nazwa firmy. Czerwony. Kurwa, czemu to nie idzie pisać? Czerwony sąsiad. Kurwa, za długie. Muszę na napisać tutaj z błędem, no trudno. Okej. Kurwa, a ja chciałem kosić trawę, a nie jakieś tutaj firmy zakładać. Logo firmy. Na pewno nie zielone. Jakaś trawa pewnie będzie tutaj.
Dobra, w dupie to. Wszystko mi się podoba. Jakieś takie... Co to za kółko? Dobra, może być. Ja chcę tylko kosić trawę, nic więcej. Kurwa, jak to chujowo się na tym padzie obsługuje. Zakładaj. Mam sobie kosiarkę wybrać. No, dobra. Włączy się to w gówno w końcu, czy nie? No ja pierdolę. No i dobra. Trzeba ruszać z pełnej pizdy. Będziemy kosić, kurwa, dinozaury. Co to się, kurwa, tak długo wczytuje? Wszystko przez tego żółtego ciula. No ale dobra. Dobra, możemy zaczynać. Mmm, jaka niska trawa. U mnie jest trochę wyższa, no ale cóż. Zacznijmy coś prostszego. Teraz zrobimy symulację życia, jakby wyglądało moje życie, jakie moje życie byłoby piękne, gdybym nie miał takiego głupiego sąsiada. Andrzeja, geja, pigmeja, który ma dwóch ojców i śmierdzi Żydem na kilometr. Teraz naciskam przycisk Enter na moim padzie i rozpoczynam moją karierę. Będę kosił trawę. Dobra. Wsiąść na pojazd. Ciekawe, jak ja mam tu kurwa F nacisnąć na tym padzie. Ale dobra. Pomiń kontrolę terenu. A co ja mam tam niby sprawdzać? No przecież widzę, że jest trawa do skoszenia, no to będę ją kosił. Z, aby włączyć silnik pojazdu. Czekaj, kurwa, muszę sobie chyba klawiaturę tutaj podłączyć do tego mojego PlayStation, bo... Dobra. Klawiatura podłączona. Mogę teraz nacisnąć Z. Dobra, jadę. Albo i nie. Dodaj gazu. Co ja jestem? Hitler. Dobra. Teraz mogę kosić trawę. Jeszcze się nie włączył ten zasrany silnik. Co to jest, kurwa? Silnik na węgiel, którego nie ma? No zjebana kosiarka.
No jedź, kurwa. Ja pierdolę, wiedziałem, że ten żółty sąsiad jakoś to telepatycznie mi tutaj spierdoli, nawet kurwa pograć nie mogę. No chuj, no nie idzie tego włączyć. Czekaj. A może złe, złe litery naciskam. No to jest coś niemożliwego. No dodaj gazu, no. Możesz sterować przepustnicą za pomocą I oraz T. No i co? I gówno. Przytrzymaj Z, aby włączyć silnik pojazdu. Specjalnie do tego streama się tak przygotowywałem, żeby nauczyć się czytać. I co? I gówno. Nie idzie tego... Ja pierdolę, co za durna gra. Już wolę iść i chyba wykopać tą trawę razem z korzeniami. Ile razy jeszcze to załączę, zanim się to załączy? Dobra, w końcu się kurwa udało. No to pierdolę, teraz muszę skosić tą jebaną trawę. Kurwa, czemu to jest jeszcze nie włączone? Wysokość ścinania możesz zmieniać za pomocą E oraz Z. Najpierw to by trzeba było chociaż to kurwa załączyć. E oraz C. Włącz ostrza. No w końcu coś mądrego. Dobra, kosimy. Jakieś jebane kwiatki tu posadzili. Jak ja mam teraz to skosić? Hmm. A to z dedykacją dla mojego sąsiada. Wiem, że z lotu ptaka będzie trzeba było to zobaczyć. Och. Ale mi dobrze idzie. Aż normalnie za nie mówiłem. Zajebiście. Kurwa, jakieś chujowe te jaja mi wyszły. Choćbym miał trzy jaja. Zobaczę, czy tutaj idzie zrobić to z lotu ptaka. Jakiś taki, bym powiedział, chujowy ten trawnik tu mają.
Dobra. Koniec tego pieprzenia. Ja tu muszę ładnie trawę skosić. No jak wszystko dobrze pójdzie, to skoszę tą trawę, dostanę wynagrodzenie. Zawsze o takiej kosiarce marzyłem. Pszt. Ale zajebiście. Kurwa, czemu to się nie kosi? Ja pierdolę, tutaj też? Ta trawa, kurwa, chyba jest na tych jebanych sterydach ruskich zasadzona. Kosi się to w ogóle, czy nie? A może mi się to wyłączyło? Po co się to kurwa wyłączyło? Co za gówno. To ja tu jeżdżę tak bez celu. Postępy. Tniesz na złej wysokości. Nikt mi nie powiedział, na jakiej wysokości mam to tnieść, tnąć. Wszystko wygląda na to, że tnę to tak jak Morawiecki podatki. Czyli chujowo. Wszystko na odwrót. No co zaś kurwa jakieś ostrzeżenia będziesz mi tam podawał. Uważam, że trawa jest pięknie skoszona. Czekaj, bo tu coś nie gra. Jak się to obniżało? Tniesz na złej wysokości. No to daj mi na właściwą wysokość, to będę wtedy na dobrej wysokości to, to ciął. Proste i logiczne. Czekaj, muszę se tutaj dać zakres wysokości cięcia. Bieżąca wysokość trawy. trzynaście dwadzieścia centymetrów. To jest niemożliwe. Gdzie tutaj są te jebane przyciski? Tu są. Zmień. Zmień. Mm, wysokość cięcia. Gdzie to jest? Jest E i C. E. Czyli muszę albo E, albo C. E albo C. osiem, siedem. Dobra, sześć. Teraz możemy kosić. No i zajebiście, no. Sąsiad. Ty zgnita paruwo. Patrz, tak się kosi trawę, kurwa. Mendo żółta. Ciekawe, co ty teraz robisz. Pewnie konia walisz.
Już mam prawie pięć procent trawy skoszonej. I mówię, no już ja pierdolę, jakieś tuje tu zasadzili. Idioci. siedem procent. Więcej te trawy nie mogliście tutaj zasadzić? dziesięć procent. Chyba będę to do jutra, kurde, kosił. Ale to jest bardzo dobry pomysł, żeby pozbyć się mojego sąsiada. No i nie wiem, sprzedam jego wszystkie rzeczy i wtedy kupię se taki traktorek. Będę popierdzielał po moim podwórku. Dobra ludzie, czas kończyć tego streama. Dałem z siebie całe trzydzieści procent, a nawet ponad czterdzieści procent. I nawet moje procenty cały czas rosną, ale prawda jest taka, że procenty powinny rosnąć gdzie indziej. Także ja teraz kończę i myślę, że najprostszym rozwiązaniem będzie wypierdolenie tych chwastów razem z korzeniami, bo to jest bez sensu. Będę jeździł tak kurwa do jutra. Do widzenia.
O, ja cię dupię. Po całym dniu kopania rowu. O, wreszcie skończyliśmy i wykopaliśmy ci odpowiedni grób.
Kurwa, ale to wypuściło korzenie?
O. No, dobra, to co, wyłazimy?
Ja pierdolę.
Oj chuj. Chyba, chyba sobie zostaniemy tu.
Hmm. To teraz cię zgwałcę.
Spierdalaj!